Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Remi, a to jest kolejny odcinek naszej Terrarii. Odcinek chyba dwudziesty pierwszy, czy jakoś tak, teraz chyba dwudziesty pierwszy. Okej, mm, ostatnio robiliśmy sobie... Co ostatnio robiliśmy? Chyba tą świątynię, która... No, wygląda jak wygląda, pewnie kiedyś się rozbuduje. Bo to było tylko tak na... Y, żeby odcinek jakoś wyglądał, że, żeby był. Teraz jakoś nie mam weny do chodzenia i eksploracji i robienia czegoś ważnego, więc parę odcinków będzie takich do dupy. I tak, co dzisiaj? Dzisiaj chcę przerobić sobie to oto miejsce, żeby jakoś ładnie wyglądało. Chcę tutaj jakoś sobie ładnie dobudować. Coś fajnego myślę, że tam zbuduję. I to będzie wszystko na dzisiaj. Chociaż tak myślę, że to mm, mi zajmie tamte paręnaście minut, które mam przeznaczone. Dodatkową sprawą jest, że ten hełm mi się bardzo spodobał i będę w nim chodził, chyba że w tym... Albo w tym będę chodził. To jest sześć, a to jest... To jest to samo, okej. No to co? Mm. Ja bym tutaj chętnie jeszcze sobie zrobił tą skrzynkę u niej. Albo to później. Też będzie na to czas. A jak nie będzie, to trudno. Dodatkowo y, tak mi się nudziło w Terrarii, bo nie miałem jak nagrać, musiałem czekać, aż będzie noc, że zrobiłem takie coś. Te, ta, tak się bawiłem, że to wszystko zalałem wodą. Ja to sobie tam potem jakoś tutaj pozaklejam, żeby to jakoś ładnie wyglądało, ale chcę, żeby to jeziorko było tutaj niżej, a tu będzie jakiś taki most, będzie można coś yy, wymyśleć. Więc co, teraz trzeba to wszystko yy, odłożyć jakoś do skrzynek, najlepiej quickstackować i resztę powrzucać. Kurde, znowu miejsca nie mamy w skrzynkach. Będzie trzeba znowu coś wymyśleć, chyba że gdzieś tutaj będzie. Tu jest jeszcze troszkę miejsca, ale to też nie jest za dużo. A może jakiś quick stack? Nic. Chyba nie. Tutaj też nic. Yy, Okej, jeszcze miałem tutaj sobie coś yy, zrobić, bo bo to miałem sobie ulepszyć. I to. Tylko czy ja mam kasę, bo pamiętam, że gdzieś kasę kładłem.
No. Kasa, moja kasa. Gdzie jest moja kasa? A, to jest moja platynka, ale platynki nie będziemy na razie ruszać. Chyba że jakoś będzie nam bardzo chujowo wychodzić, to wtedy może. Ale tak patrzę, że nie mamy trinkera naszego goblinka, bo jakiś Edward mi się tutaj wprowadził. No trudno, no to sobie nie zrobimy. Te dwa defa musi zostać, chyba że tutaj gdzieś mamy coś lepszego. Ale jakoś nie widzę. Mill speed na dwadzieścia many to już wolę to zostawić, chyba że tutaj mam coś lepszego, nie wiem, to, to jest na damage, to nie. Shakle już mam wszystkie rodzaje. Znaczy no wszystkie to, co mogę tu wrzucić. No tak to chyba nic tam jeszcze to mogę nie wrzucić, ale to będzie mi przeszkadzać jedynie. W ogóle czekajcie, to jest night? Mam dwa takie same kilofy, no pięknie. Ciekawe, jak mi się to stało. Pewnie zrobiłem dwa taki dureń ze mnie. To jest coś... A, diamentowy mamy, szafir. Właśnie, miałem kurde slash nazbierać i, i nie nazbierałem, ale w kolejnym odcinku już sobie nazbieramy go. Bo też chcę troszkę go pootwierać, żeby już zacząć tworzyć jakieś tam y, fajniejsze rzeczy. Żeby tam już, no, wiecie, wszystkie te hooki mieć i te podobne. No, te potki wystarczą, a jak ktoś mnie tam zaatakuje, lepiej być przygotowanym i wziąć te może dania. Trzy dania wezmę. I są jakieś potki, te większe bym chciał. Tu są, to wezmę. Z pięć, a jest to jakieś wolne miejsce? Nie ma. Ja to mogę wyrzucić w ogóle. I co chciałem? A, te potki. Dodatkowo jeszcze wrzucę tutaj moje gold coiny, okej. To to już mamy. I lecimy. Pić nie, się jeść nie, jeszcze nie będę jadł chyba. Sprawdzę w ogóle, czy coś nowego oni mogą to mi sprzedać. Illegal to nic nowego. A ty? Save to nie. A też mi się nie przyda. Shurikeny może kiedyś.
Nie. To mi się już nic więcej, y, nie przyda. Dodatkowo pomyślałem, że czas troszkę rozwinąć te filmy i przy budowaniu, jeżeli uda mi się, y, załatwić, żeby mi filmów nie blokowali, to będę tam dawał wam jakąś muzyczkę. Tak samo jak będzie dzisiaj przy budowie tego, co chcę zbudować, tylko nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało, bo może mi materiału nie wystarczy i wtedy będę musiał lecieć do, na drugi świat, bo tam chciałem, y, dzisiaj zacząć, ale zapomniałem i zacząłem na tym świecie, bo tam mam te duże drzewo, a ono, y, potrzebuje je, żeby Leaf Wanda zdobyć. Taka specjalna różdżka, która zmienia, y, drewno w liście i fajnie by było, y, jednak, y, ją mieć do kolejnej takiej mojego pomysłu z budowaniem. Tym razem, w ogóle te pochodnie muszę to stąd ściągnąć. Y, z-, zbudowaniem wielkiego drzewa, w którym też będzie można zamieszkać. I tak jak mówię, teraz mam, y, takiego, y, lenia, albo wręcz odwrotnie, taką chęć budowania, będzie chyba lepiej brzmiało, że, y, nie chcę nic na razie robić takich rzeczy, no wie, wie, wiecie, jakie rzeczy mi chodzi, tylko sobie trochę pobudować. Dlatego w kolejnym odcinku zrobimy sobie domek dla healerki. Nie wiem, czy healerka jest. Jest healerka, znaczy no bardziej pielęgniarka, bo nurse to pielęgniarka chyba. Jeżeli dobrze mnie pani z angielskiego uczyła. To i co, ja chyba się już zamknę, co? Tam jak dojdziemy, chociaż... Albo nie, to przebiegnę się z wami i powiem wam, y, co chcę tu wybudować, bo jak widzicie, mam tylko samo drewno i tutaj parę stone bricków. One są mi akurat tutaj zbędne, tylko tam, no... Ja idę zasadą, że drewno zawsze się przyda. Lepiej zawsze mieć to drewno, ale nie w tym wypadku. W tym, w tym wypadku to nie będzie materiał, y, budowlany. Będzie, no to jest tylko taki w razie czego. A piasek to nie miałem gdzie go upchnąć, więc no już wziąłem. Muszę te wild mushroomy zacząć zbierać, bo znowu posprzedawałem scale, scale i może mi nie wystarczyć na wszystko to, co będę chciał zrobić. To oczywiście jest meteoryt, którego nikt nie ma czasu mm, Nikt nie ma czasu wydobyć. Pewnie kiedyś go wydobędę, ale na razie mam yy, wszystko to, co potrzebuję, bo tam chyba meteor, mm, set meteorytowy mogę zrobić, on jest chyba tylko troszkę lepszy, więc no, jak dla mnie to nie ma sensu na razie robić. Tutaj widzę, że też podłoże jest już całkiem fajnie y, mi zrobione, bo na takim właśnie podłożu chciałem to zbudować, tylko tak patrzę, że no z materiałem gorzej, bo będę musiał troszkę pod ziemię się wbić i... Fiu, dobra. Rozwala to. Już myślałem, że nie rozwalę. I tak, będę korzystał z tego, co tutaj wydobędę. No i tak patrzę, że chyba wystarczy tego materiału. To jeszcze sobie tutaj troszkę je poniszczę. Najgorzej będą te tutaj mi latać, no ale tutaj sobie yy, z nimi też uporam, więc co? Yy, ja tutaj sobie tutaj oczywiście yy, wyciszę muzykę z gry, żeby wam dać tamtą muzyczkę, jakąś taką, no, którą YouTube mi nie zablokuje, bo wiadomo, hajs i te sprawy, chociaż no ja nie zarabiam na YouTubie. I co? To ja tutaj stopuję nagrywanie, wyciszam się, włączam muzykę dla siebie, żeby mi się jakoś to y, budowało. Mamy którą? dwudziestą trzecią zero osiem, więc jest całkiem y, dobry czas. Na pewno jakieś takie podsumowanie małe zrobię tego, co tutaj wybudowałem. Pewnie to i tak będzie y, do dupy. Bo chcę tutaj zrobić taką sobie taką mordkę, która będzie strzelała y, jakimiś kulkami. I nie wiem, czy mi to wyjdzie. I już chcę uprzedzić ludzi, z, y, którzy będą myśleć, że to ma być jakaś specjalna czaszka, bo gra takie klimaty. Właśnie nie. Chciałem zrobić, aby to trochę na Pacmana wyglądało, ale po pewnym czasie y, robienia powiedziałem, że jednak nie, niech to będzie taka y, indywidualna y, buźka. Chodź tu, śmieciu. Dobra, to ja się wyciszam. Znaczy no stopuję, włączam sobie muzykę, wyciszam się i widzimy się już po wstępnej budowie. Okej, dobra, jestem już z wami z powrotem, jak widzicie, no, troszeczkę to trwało. Tak sprawdzałem, bo zapisałem sobie ten fragment materiału, to było to około pół godziny, więc nie wiem nawet, czy wam to wrzucę, bo jeszcze czeka mnie całkiem y, niezła y, budowa. Tutaj muszę jeszcze tak Ładnie wyrównam. A może to potem jeszcze podwyższę. Tego nie jestem jeszcze do końca pewien. Najgorsze było to, że tutaj, jak widzieliście, było pełno mobów. A tak w zasadzie to nawet nie wiem, czy wam to wrzucę, skoro to trwało aż tyle. Nawet przy, przy cięciu to by było około dziesięć minut, jest trzynaście materiału zwykłego, więc dwadzieścia trzy jeszcze bez rozpoczętego budowania. Zebrałem sobie tutaj wszystko, mm, to co... Ty, żeby wam pokazać, ile tego tam było. Było tego mniej więcej tyle. Okazało się, że są y, dwa rodzaje ścian. To też może teraz być kłopotliwe, ale zobaczymy. Zobaczymy, że tutaj dania zapomniałem jeść. Czy mi tutaj, wiecie, statystyki podrosły. I co? Noc się już kończy. A ja teraz mogę przystąpić do budowy. Mam tutaj sobie narysowany schemat, jak to ma yy, wyglądać. Tylko sobie to jeszcze. Ale to nie tym. <clears throat> Hopsa i drugie. Dobra, jeszcze to. Beautiful. Teraz tak, to budowla będzie gdzieś takiej wielkości. Ten fragment, który chcę zrobić. Nie wiem, czy wieżę, bo ona będzie wieża obok tej buźki stała. Nie wiem, czy ją zrobię teraz, czy może później, czy może indywidualnie już jakoś. Tego nie jestem w stanie wam powiedzieć, ale teraz już się zamykam i będziecie widzieć ten fragment. Naprawdę nie wiem, czy co wam dam, bo godzinny materiał by mi się przesyłał w wieczność na moje zero trzy do zero pięć uploadu, więc widzimy się za momencik.
Ok, jestem już z powrotem, jak widzicie, tak mniej więcej prezentuje się mm, z tego miejsca. Myślę, że całkiem fajnie to y, wygląda. W kolejnym odcinku zajmiemy się budową kościoła dla naszej y, Nurse, który powstanie gdzieś tutaj w tym miejscu. A więc co, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, zapraszam was do kolejnego odcinka. Ja się z wami żegnam, cześć i na razie.